Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować kolejną latarkę EDC. To jest moim zdaniem taki dosyć wygodny format latarki. A tą latarką jest Trustfire MINIX3-SE Special Edition. Latarka, można powiedzieć, jest znowu takim swego rodzaju multitoolem. Aczkolwiek dla osób, które lubią mieć jakiś taki pasek LEDowy, który by oświetlał tą część roboczą, no to w tym konkretnie modelu tego nie ma. Są odmiany, które w miejscu tutaj tej części mają taką diodę doświetlającą, aczkolwiek moim zdaniem ani umiejscowienie, ani realizacja tej diody nie są zbyt dobre, dlatego że po pierwsze, jak już zaczepimy latarkę na klipsie, no to wtedy ta dioda nie będzie oświetlać nam części roboczej, a poza tym skupienie światła w tej diodzie, w tej optyce, która tutaj jest dostępna w standardowej literacji tej latarki, jest niestety takie, nazwijmy to, dosyć skupione i chyba moim zdaniem w idei tego typu oświetlenia nie o to chodzi. Sama latarka jest wyposażona w trzy źródła światła. Mamy diodę światła głównego, diodę ultrafioletową i laser czerwony o stosunkowo dobrej mocy. On jest całkiem ładnie widoczny również w dzień. No i latarka posiada magnesik, dwupozycyjny klips, który pozwala na założenie na przykład na daszku czapki i wykorzystywanie tej latarki jako typowej czołówki. Mamy port ładowania USB-C. Tutaj schowany pod gumową zaślepką oraz trzypozycyjny przełącznik trybów pracy. Jeżeli chodzi o sterowanie tą latarką, no to ono odbywa się z jedynego przycisku. Natomiast ta latarka posiada również ważną funkcję, posiada blokowanie włączenia dwuklikiem. No i dwuklikiem wychodzimy z tej funkcji i wtedy latarka zapala nam się w ostatnio realizowanym trybie, zarówno trybie jasności, jak i trybie źródła światła, dlatego że możemy blokować ją przy różnych położeniach tego wyłącznika. Wyłącznik odpowiada za Światło czerwonego lasera, to jest pierwsze położenie. Drugie położenie to jest dioda ultrafioletowa, no a trzecie położenie, ten najbardziej w kierunku tyłu korpusu latarki, to jest światło, nazwijmy to główne. <clears throat> No i teraz latareczka jest w trybie blokady. Ona daje znać dwoma mrugnięciami, że no, hola hola, ja się teraz nie włączę. No i dwuklikiem zapalamy główne źródło światła. I kolejne przyciśnięcie to są kolejne reżimy. To jest reżim maksymalny turbo 1200 lumenów. Ja sobie tą latarkę oczywiście przetestuję. No i teraz jeżeli przełączymy poszczególne tryby, no to mamy ultrafiolet i laserek. Latareczka jest leciutka, jest bardzo kompaktowa, jest wygodna, nie zajmuje dużo miejsca. No i jeżeli ktoś chce ją nosić w kieszeni, no to jest to idealne rozwiązanie. No, w dłoni też mieści się doskonale. No i dla porównania <clears throat> popatrzmy, jak ona wygląda versus Wuben X4. To jest moja latarka codziennego użytku, która już od kilku tygodni ze mną podróżuje wszędzie. Ja też ją bardzo lubię. Gdybym miał wybierać, no cóż, chyba Wuben. Gdybym miał laser, to w ogóle byłaby to sprawa idealna. Natomiast ta latarka też jest ciekawa. Postaram się zrobić jakieś porównanie w warunkach polowych. Proszę zobaczyć, to dwie bardzo fajne propozycje na latarki USB EDC. Jeżeli mówimy o różnicach, no to w Wubenie Clips pozwala na jednostronne noszenie czy też zaczepianie tej latarki. Tutaj mamy możliwość noszenia i tak, i tak, więc jeden punkt dla Trustfire. Ja zamówiłem latarkę w takim brązowym odcieniu. On jest bardzo fajny. Latarka posiada ładny tutaj stalowy bezel. To wizualnie bardzo ją uatrakcyjnia. Ten bezel jest powtórzony wokół przycisku załączania i zmiany trybów. No i jeżeli chodzi o magnes, no to jest bardzo mocny. Latarka nam się nie odczepi, nawet jeżeli będą delikatne drgania. Kiciuńka. Więc w tym wypadku Wuben no, przegrywa. Wuben odpada. Nie wytrzyma tyle co Trustfire. No i cóż, Ja serdecznie polecam tą latarkę. Zobaczymy jeszcze, jak będzie sobie radziła na dworze. Poczekamy, aż ściemnieje, no i pewnie wyruszymy na jakieś testy. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Spokojnego oglądania.